Cześć, siemanko. Dzisiaj zamieniamy te oto e, linki, te przewody i kabelki typu linka na miedź. I chciałem Wam pokazać, jak skonstruować takie małe coś, jeżeli nie chcecie nic wydawać, nie chcecie kupować żadnych obieraczek, a macie tego sporo i chcielibyście to zamienić sobie na miedź i się męczycie, bo jeżeli chodzi o, o skurowanie tego za pomocą nożami, który notorycznie wjeżdża w żyły, no to na każdy z Was wie, jaka to jest męczarnia. Także szybki filmik instruktażowy, jak, to, jak zrobić takie małe urządzonkę i jak ono działa. Jeżeli chodzi o białą izolację, to myślę, że każdy z Was wie. Wystarczy naciąć i ją rozdzielić. Ewentualnie, jeżeli mocniej trzyma, to można wkręcić w imadło albo nawet stopą przytrzymać. Dobra. Parę rzeczy, które musicie sobie przygotować, zanim zaczniemy, to są parę deseczek. W moim wypadku są jakieś to dwie deseczki, do tego jakaś listewka, guma. W moim wypadku jest to kawałek dętki, jakieś kątowniczki, ale opcjonalne, bo można przykręcić deskę do deski oczywiście. Jakieś wkręty, mogą być do regipsu, parę dłuższych wkrętów i oczywiście ostrze do mm, tapeciaka i wiertła. Jakiś nożyk. I to chyba na tyle. No dobra, zaczynamy od tego, że sobie przymierzymy, jak to będzie mniej więcej pasować. Ja oczywiście już to miałem zrobione, już używałem. Jak wiem, że to się sprawdza, inaczej bym Wam nie polecał. Przymierzamy sobie ostrze. Ostrze tu zrobimy dziurkę i potem możemy sobie jeszcze regulować przód, tył, ewentualnie góra, dół na podkładkach, jeżeli by coś nie pasowało. Dobra, wygląda wszystko ok. Także ja na razie sobie ciebie zamocuję. Takie dwa i pół byłoby optymalne. Ale spróbujemy. No i teraz trik polega na tym, że musi to być na brzegu. I musimy sobie ładnie zaznaczyć, gdzie nasze ostrze schodzi.
I w tym miejscu, na środku, musimy wziąć nożyk i zrobić miejsce na ostrze. Na środku powiedziałem, oczywiście schrzaniłem, no ale spoko. Troszeczkę cierpliwości, nic na siłę. Troszeczkę cofnąć. Jeżeli teraz podniesiemy sobie na przykład, to nasze ostrze sięgnie głębiej. Dobra. Próbujemy to sobie zamocować teraz. Fajnie, żeby to się nam nie ruszyło, oczywiście. To fajnie by było. Dobra, i słuchajcie, i tu jest bardzo ważne, żeby ten kąt tu uzyskać. Żeby to nie było niżej, to mocowanie, ponieważ nie uzyskamy, bo chcemy, żeby dosłownie nasz szpic tego naszego noża nacinał nam izolację. Dobra, mam wkręcik, mam dętkę. Słuchajcie, to by było na tyle. Teraz zobaczcie, czy nóż przechodzi. No, nie dochodzi. Możemy bardziej naciąć. Możemy tak samo podnieść nasze drewienko do góry. Są dwie opcje. Drewienko do góry chyba nawet łatwiej podnieść. Spróbujmy.
Nie poddajemy. Ale nie, to czuję. Uch, zobaczcie, co się dzieje w ogóle, nie, z tym. Masakra.
Cypki, czy tam szczypce uniwersalne, długie. Odrobinie, dociskamy odrobinę. To o, słyszycie? Za mocno. Lżej, lżej, lżej. Trzeba czuć, to trzeba szczuciem. Szczuciem. Się może okazać, że guma, jak dobrze sobie ustawicie gumę, to wcale nie trzeba tego dociskać. Opa, dobra. Zobaczmy. Zejdziesz? Aaaa! Zdecydowanie przycięliśmy w którymś momencie lineczkę. Nożyk. O, pyk. Ładnie wyszło. Zobaczmy, gdzie nabruździło. To tu to czuć, zdecydowanie to czuć. Jeżeli czujecie, że ten nożyk wjeżdża za mocno w tą żyłę, to trzeba zdecydowanie odpuścić, poprawić. Mm, tu ewidentnie mam tak idealnie ustawione, że po prostu jakbym chciał, jakbym chciał, to bym dosłownie ciął tą linkę, a nie ją obierał. Dobra. Słuchajcie, no ja już się z wami żegnam. Ja tu jeszcze się trochę pobawię. A, a wam, mam nadzieję, że wam pomogłem. Także trzymajcie się.